Radujemy się w naszym życiu z bardzo wielu rzeczy. Ktoś, komuś dzieci zdają bardzo dobrze egzaminy, ktoś wyszedł obronną ręką z kowida, chociaż nie było łatwo. Ktoś pogodził się w rodzinie, cała rodzina się popłakała. Polski sportowiec odniósł zwycięstwo. Po prostu się cieszymy, choćby ze zwycięstw Igi Świątek. Matka Najświętsza dzisiaj proponuje nam jednak taką radość, która wynika z przeżywania obecności Pana Boga. Matka Najświętsza w, w hymnie Magnificat wypowiedziała takie słowa, że jej serce się raduje właśnie z obecności Pana Boga, z tego, że Pan Bóg okazał się wobec niej łaskawy. Ten, ten czasownik radować się występuje w Ewangelii tylko dwa razy. Wtedy, kiedy Pan Jezus rozradował się po przyjściu apostołów i kiedy Matka Najświętsza w Magnificat się rozradowała. Oznacza to nie posiadać się ze szczęścia, nie posiadać się z radości. Myślę, że taki żywy kontakt z Panem Bogiem powoduje, że my nie posiadamy się z radości i tę radość przekładamy potem na nasze życie codzienne.